Więc witam Was, ziomki, ziomeczki, ziomalki, ziomkowie. Ja myślę, tak sobie po prostu rozkminiam, ponieważ ta nasza symulacja, w której żyjemy, która jest jednocześnie kolektywna i subiektywna, jednostkowa i zbiorowa, myślę, że jakby one się łączą w jakiś sposób, no przyspiesza, tak, staje się po prostu bardzo, że tak hmm, trzeba byłoby to powiedzieć wprost, zdeformatowana, albo ma dużo bugów, tak, czyli po prostu szwankuje, no, najzwyczajniej w świecie, po prostu sypie się na naszych oczach, więc ja myślę, że to jest właśnie taki czas, żeby sobie przypomnieć po prostu, że jak to mówił Bill Hicks, to jest tylko przejażdżka, no niestety w mało wesołym miasteczku coraz bardziej, ale żeby za wszelką cenę nie zapominać o tym, że tutaj jest the key. Klucz jest w tym, żeby po prostu nie zapominać, że symulacja jest symulacją i że ostatecznie nie jesteśmy tym biologicznym ciałem, nie jesteśmy tutaj zmuszani, zmuszeni do takiej agonalnej formy funkcjonowania, więc myślę, że czas sięgnąć głębiej, sięgnąć dalej, sięgnąć w głąb do swoich własnych zasobów, przypomnieć sobie, rozpakować prezent, jak to w ostatnim tekście pisałem, jednym z ostatnich, i po prostu zacząć tak zwaną wielką, wielką pracę. A ta praca, kochani, polega na tym, żeby po prostu być sto procent w swojej własnej tak zwanej prawdzie, w swojej naturze i po prostu nie dać się zdominować tym ludzkim, że tak powiem, dronom. Więc postuluję, aby znów spojrzeć na to takim, jakie jest, czyli jak na komiks, po prostu jak na klatki filmu, który cały czas się kręci i to jest taki patostream, tak, po prostu nadawany na żywo. I po prostu to nam da odpowiedni dystans, odpowiednie narzędzia do tego, żeby właśnie, i wydaje mi się to tutaj kluczowe, żeby zacząć nadawać właśnie każdy z nas, gdziekolwiek jest, który ma ten rodowód po prostu psiej gwiazdy, że tak powiem, kosmiczny, i po prostu, żeby zacząć wielki hacking, tak, tego głównego mainstreamowego sygnału, który jest nadawany i zdominował całą narrację, że tak powiem, cały strumień świadomości, bo to właśnie ewolucja, a nie rewolucja jest najlepszą drogą do tego, żeby to zmienić. A wydaje mi się z kolei, że bez względu na to, jak dramatycznie ta sytuacja by nie wyglądała, po prostu zawsze, ale to zawsze nie jest ona ostateczna, ponieważ nie wierzę w ostateczności. Nie wierzę w watykański koniec świata, objawienie na końcu książki. Myślę, że przygoda się nigdy nie kończy, tylko po prostu czasami staje się bardziej dramatyczna, tak jak przez ostatni czas. Więc myślę, że tutaj od nas zależy jakby jak, jaką posta- w jaką postać się wcielimy w to metaversum i po prostu jaki, czy będziemy odgrywać dramat, czy komedię, czy potrafimy zrobić taki twist fabularny, zrobić jakiś punchline i po prostu nie ulegać szaleństwu mas.
Układ nerwowy z głowy do głowy, impuls, impuls, impuls. Układ nerwowy z głowy do głowy, impuls, impuls, impuls. Układ nerwowy z głowy do głowy, impuls, impuls, impuls. Układ nerwowy z głowy do głowy, impuls, impuls, impuls. Układ scalony od głowy do głowy, kody, kody, kody. Układ scalony od głowy do głowy, kody, kody, kody. Układ scalony od głowy do głowy, kody, kody, kody. Układ scalony od głowy do głowy, kody, kody, kody. Zakodowane głowy, zakodowane głowy, zakodowane głowy, zakodowane głowy. Program, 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 to program, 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 to program, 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 to gram, program, program, to gram, program, to gram, to gram, program, to gram.